Siemano, witajcie, z tej strony Martines i w dzisiejszym filmie zamówiłam ogłowie dla tego oto pana, dla Gucia, tam sobie leży Kuki. No i że Gucio ma albo taki halter z wodzami, które sama robiłam, taki o halterek, albo ma takie dziwne, nie no, dziwne ono nie jest, ale ma bardzo krótkie wodze, więc stwierdziłam, że kupię jeszcze jedno. Tutaj zrobiłam taki uwiąz, długi, bardzo długi uwiąz. Taką jakby lążę, ale jednak uwiąz taki do zabierania koników na spacerek, bo czasami z nimi chodzę tak o się przejść na kantarze i czasem wsiadam. Taki uwiąz ląża. Zrobiłam to z takiej bardzo długiej sznurówki neonowej i karabinczyka, igły i nitki. No, więc taki uwiąz to jest stary halter Gucia, a teraz mu kupiłam ogłowie, jak już pewnie słyszeliście i widzieliście po miniaturce, więc po prostu teraz sobie je rozpakujemy. Ucięłam już nożyczkami taśmę, więc otwieramy. Wow, taki karton, taka karteczka i zapewne w środku jest paragon, tak jak myślałam. Tu są jakieś takie coś, o. Odkładamy tamtą karteczkę i otwieramy, rozpakowywujemy ogłowie. Jest z wodzami. Tu mamy takie jakby siano. Ja je potem pewnie wykorzystam. I teraz Wam pokażę, bo jest to taki naczółek jakby z kryształkami, takie brokat jest taki jakby przyczepiony i długie wodze. No, więc ja mu to zakładam i pokażę Wam, jak to wygląda. Tak się w nim prezentuje. Bardzo ładnie wygląda. Siup. Super hucu. Jest przecudowny.
Ja się bardzo cieszę, ponieważ ostatnimi czasy jeździłam na nim tylko w halterze albo na oklep, przez to, że właśnie nie miał swojego ogłowia, a nie mogłam nigdzie znaleźć. I taka historia jest tego ogłowia, że zamówiłam to ogłowie dla Kuki. Tylko że okazało się, że zły rozmiar wzięłam, bo Kuki jest kucykiem szetlandzkim i jest bardzo malutka. A wzięłam rozmiar największy, jaki się dało. Miałam wziąć A4, a wzięłam A2, bo były jakby tak dziwnie pomieszane numer, jakby rozmiary, ale już to się chyba naprawiło. No i po prostu przez to wzięłam za duże i jest dla Gucia. Więc tak się prezentuje Gucio. Pewnie będzie za niedługo jakiś film z jazdy na Guciu w nowym ogłowiu. I czekajcie, bo za kilka dni przyjedzie do mnie Emilka, więc pewnie będziemy coś nagrywały. A teraz ja go będę próbowała, no wezmę go na jazdę i zobaczymy, jak się będzie zachowywać w nowym ogłowiu. Więc ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.